Dzień dobry. Tym razem chciałbym polecić Państwu film, który co prawda najlepiej zobaczyć w kinie z uwagi na obraz, dźwięk czy efekty specjalne, ale myślę, że też w tych warunkach domowych może sprawić sporo frajdy. To wielka amerykańska produkcja z ogromnym budżetem, legendą i pewnym ciężarem gatunkowym, który zawsze za tymi produkcjami się kryje. Mam tutaj na myśli Gwiezdne Wojny Skywalker Odrodzenie, czyli domknięcie najbardziej znanej sagi w historii kina, składającej się z dziewięciu epizodów sagi Gwiezdnych Wojen.
It's an instinct. A feeling. The Force brought us together.
We're not alone. Good people will fight if we lead them.
People keep telling me they know me. No one does.
But I do.
Long have I waited. And now, your coming together is your undoing.
What, uh, what are you doing there, three P O?
Taking one last look, sir, at my friends.
Fani Gwiezdnych Wojen znani są z tego, że są bardzo wybredni. Trudno zaspokoić ich oczekiwania, czemu tak naprawdę nie ma się co dziwić, ponieważ ta klasyczna trylogia, na niej wychowało się niejedno pokolenie, w tym moje, także doskonale, doskonale jestem w stanie to zrozumieć, zwłaszcza że z kolejnymi Gwiezdnymi Wojnami bywało bardzo różnie. Raz było trochę lepiej, raz było trochę gorzej, raz było bardzo źle. Wydaje mi się jednak, że J J Abrams, który jest specjalistą od kina rozrywkowego, a podjął się realizacji właśnie tej ostatniej części sagi, poradził sobie naprawdę nieźle. I oczywiście można się czepiać, można szukać jakichś logicznych nieścisłości i pewnie nawet sporo by ich się znalazło. Natomiast jeżeli spojrzysz na to, na to całościowo, to uważam, że jest to produkcja naprawdę udana, niezła fabuła, temperatura emocjonalna, która sprawia, że e, trudno nam oderwać wzrok od ekranu, poczucie humoru, które od zawsze w tych filmach było i ciekawie, nieszablonowo rozwiązane te kluczowe wątki. Także bardzo ten film Państwu polecam. Myślę, że to będzie niezła rozrywka. W ogóle polecam całą sagę. Jeżeli są jeszcze takie osoby, które jej nie znają, może najpierw warto zobaczyć te osiem wcześniejszych części, a Skywalker Odrodzenie zostawić sobie na deser. Film można znaleźć na V O D kropka P L, niedawno pojawił się tam premierowo, także zapraszam serdecznie. Dobrej projekcji.